Halo, halo, czyli witajcie na kanale Zabójcza Dwójka, jesteśmy w farmingu. A jak jesteśmy w farmingu i mamy czerwiec i mamy dla was jedną złą wiadomość, ale najpierw jakieś sprzedawanko, a jak będziecie sprzedawać, to przywita się ze mną Heniu, cześć.
Witam, witam.
Tak. I muszę od razu zrobić jedną rzecz, że przyciszę tak zrobię i to w ogóle wyciszę, tak. O. Dobra, i chcieliśmy wam powiedzieć, że mamy dosyć mały problem, bo mi raz też i Heniowi mi nie urosło słonecznik tutaj i rzepak tu, tu i tu w trzech miejscach.
Kurde.
Mi to na czterech polach nie rosły mi uprawy, a tobie na ilu nie urosły? Raz, dwa,
Oho, raz.
dwa, dwa, trzy, cztery.
Mam tutaj raz. Dwa.
Też na czterech. No.
Dwa. Dwa, dwa.
Trzy.
Trzy.
No i 64.
Mam tutaj tam.
Nie, 5. 6 nawet.
Trzy. Tam były 3, 4, 5.
6.
No 6.
No.
6 pól mi nie urosło.
No i dosyć spore straty ponieśliśmy w tym sezonie. I chcieliśmy was się zapytać, czy jakoś zadośćuczynienie, no bo raczej z tych wszystkich rzeczy ja i Heniu byśmy raczej zrobili się tak po 50 koła albo 100, więc się chcieliśmy was zapytać, czy może, nie wiem, nie dodać sobie tych pieniędzy, czy coś w tym stylu?
Nie, takich pieniędzy to nie, lepiej nie, no nie urosło to nie urosło, no życie się mówi.
No tak, nie urosło, nie urosło, ale wiesz, to jest błąd farminga, więc oni powinni nam za to płacić.
No co? No dobra, no to no. No niby tak, no ale no wiesz, no ale no nie ma sensu takie coś dodawać pieniędzy. Nawet nie wiesz ile, nie wiesz co jak, no sensu nie ma.
No ja mówię, no mniej więcej po 50 koła byśmy sobie dodali, bo z tego wszystkiego gówna na bank zarobili.
A co to po 50? Jak ja mam więcej pól, a ty dostajesz tyle samo i ja tyle samo.
Ale słonecznik jaki jest warty?
Logika. A co mnie to interesuje? Ja mam sorgo, największe moje pole, wszystko mam wyrzucone i ja mam tylko.
Dlatego dostaniemy tyle samo.
Ja mam tylko, no i to jest głupota. Ja mam tylko jedno pole, mam dwa, mam, czekaj, raz, dwa i trzy pola tylko mam.
Dobra, niech ci będzie. Masz o ile pól więcej ode mnie, o dwa pola więcej masz nieurośnięte, więc dostaniesz 52 tysiące, a ja 50.
Gotowe. No i dwa pola mi tylko urosły. Mi tylko dwa pola urosły. Trzy pola urosły.
No, a mi rośnie raz,
Nie, trzy, no trzy.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery pola mi tylko rośnie.
No właśnie. No. I ty chcesz 50 tysięcy, ja 50 tysięcy. A i jeszcze zarobisz więcej. Nie no, to nie, na razie nie będziemy tego robić, bo to się nie opłaca. Żeby tak robić takie coś.
Nie wiem, może i się nie opłaca.
Po prostu no nie urosło, to nie urosło, no życie się mówi, no co.
Ale jestem chociaż zaszczycony tym, że zarobiłem właśnie 140 tysięcy z soi. To jest bardzo dobry wynik jak dla mnie. Bardzo fajny i bardzo duży wynik.
No ja wejdę. Spłacamy trochę kredytu.
O właśnie, widzę, przyszła i też i wielkopomna chwila, bo trochę kredytu sobie spłacimy.
Dobra, ja idę ze dwóch. Zaraz będę.
Dobra, CZW. A ja w tym czasie sobie pogadam z widzami, co i jak tutaj zrobimy. Teraz widzę, sobie przelecimy tutaj po tych wszystkich polach tam. Tutaj teraz rośnie taka uprawa, okej. Tu rośnie też tak. A ile kosztuje takie? Uho. To za drogę. Ale to już tak. To jest mega droga. Może coś tańszego? Ale też ta uprawa, ale widzę, że nie widzę nic takiego. Kupiłbym, widzę, albo pole z słonecznikiem, albo z kukurydzą, albo z burakami. Albo z czymś, co mi nie urosło, czyli rzepak, albo soja, tak? No jakieś fajne pole rzepaku, te? Ale to droga. Takie? 113. No to by było w zasięgu. A ile to jest? 2 hektary. 2 hektary rzepaku. To jest prawie tyle, ile mam teraz zasiane. Może trochę ponad więcej. No bo tak, no bo tutaj mamy hektar. Tutaj mamy 74. No i tutaj mamy jakieś te, powiedzmy te 20 arów. No to tak z 2 hektary, a tak to miał 4 hektary, tak. Ale się zastanawiam. No na pewno kredyt spłacę, trochę kredytu spłacę. I to będzie dla mnie odczuwalne. Albo sobie kupimy jakąś właśnie łąkę, bo potrzebuję łąki. A jak dobrze widzicie, tu jest za 90 tysięcy zarąbiste pole. Nie dość, że później sobie zrobił sianokosy, duże sianokosy, to jeszcze bym sobie zrobił w dodatku później z tego zarąbiste pole, nie? Bym to skultywatorował albo zorał. No i widzowie, przecież 4 hektary. To jest zarąbista rzecz. 4 hektary do ten, za 90 tysięcy. Heniu chyba nawet o tym nie wie, o istnieniu tych pól. Ale to jest... Trochę daleko mam, ale wiecie, zawsze to dodatkowe hektary za 90 tysięcy, więc jeszcze nawet trochę przeoszczędzę. I będzie szapoba, tak? No. A ja w tym czasie mogę was poprosić o lajka, subskrypcję, komentarz i wpadanie do Henia, bo tam też się pojawiają materiały ze mną. I co ja tutaj mogę zrobić? W zasadzie to nic, ale mogę spłacić pożyczkę. O, nie, nie, spłać, spłać, spłać. Ja już się troszeczkę nabrałem tych pożyczek. Ale 200 tysięcy. 210 będę miał. I kupujemy. Chwila, jeszcze raz. To nie, to nie, to brzydkie. Kupujemy. Na zewnątrz sobie widzę, przebiegnę. Pokażę wam te dwa pola. Tak, tak, tak. Sobie przebiegniemy. Łomatoć. Przeskoczę ten płot? Nie, ale ten już tak. I patrzcie, jaki to jest zarąbisty wjazdek. O! Skup zbóż, pszenica nie przyniosę. I zobaczcie, jakie to jest zarąbiste pole. Jakie to jest wielkie pole. Jest góry, górki, dołki. I wszystko jest. A tu jeszcze jest połączone takie zarąbiście pole. O, tu jest właśnie do niego przejazd. I zobaczcie, jakie to jest nienaturalne pole. To jest piękne właśnie w tym, że takie pola też są na Zdziechowie. I ich jest bardzo mało. Tu taki ten zakątek, gdzie można sobie przyczepami stanąć czy coś. Więc wiecie, to jest pole bardzo godne uwagi, więc... Znaczy, nie uwagi, tylko właśnie mego kupna, bo właśnie do mojego gospodarstwa to jest hektar 80, to jest hektar 40, no i to jest 3 hektary tam z hakiem. Można powiedzieć, że prawie 4 zostało na moim koncie 18 tysięcy. I jeszcze musimy naprawić swojego konia pociągowego, bym tak nazwał go. I co? Lecimy pod warsztacik. Jeszcze się przebiegnę zobaczyć, jak to wygląda tam moje pola z tymi niewyrośniętymi uprawami. EU, napraw 8000. Zostaje nam bardzo, ale to bardzo mało. Przy okazji, jak będziemy sobie jeździć innymi maszynami, to naprawimy. O, tu ma być słonecznik, jest nawożenie na 100%.
No żałuję, no bo trochę tego nawozu tutaj poszło. Tak z 1000, a 1000 kosztuje trochę. Wszystko ma swoją cenę. Tutaj Heniowi nie rosło sorgo. Tu też. Więc straty, mega straty. Tu mu na szczęście urosło. Ale tu mu znowu nie urosło. Ciekawe, czy tu mi urosły te buraki cukrowe. O, widzicie? A nie, to jest... Ja nie wiem, czy to jest burak cukrowy, czy to jest od map. Bo widzicie, tak tutaj trochę mu urosło, ale to wiecie, to nawet nie opłaca się tego zbierać. Bo po co? Tylko czas sobie zajmujemy, tak? Na szczęście mi te pole pszenicy urosło, więc chociaż jakikolwiek będę miał zarobek z tego sezonu. No i soja jeszcze mi tutaj urosła. Nie wiem, czy mu pszenica urosła. Dobra, pszenica mu też tutaj rośnie bardzo fajnie, bardzo ładnie. Takie fajne moje pole. Tutaj. No i nie urosło mu tutaj to, tak? Czyli największego pole. Soja, no tak widzicie, jakieś tutaj odłamki są tego, ale to tak jak mówiłem wcześniej, nie opłaca nawet się tego zbierać. Tutaj też jest, to jest moje pole na szczęście i tutaj wszystko mi urosło. Się widzę, tak się zastanawiam mega. Może być w przyszłości kupimy sobie te pole 38, nie? A ile takie pole? A to jest 2, to jest 3. Różnica to jest 170. To jest no różnica 50 tysięcy. No i tutaj soja też mi urosła, więc chociaż tyle. Jakikolwiek będzie zarobek z tego sezonu i pszenica i soja, więc nie powinno być źle. U Henia jest dosyć mocno gorzej. I co? Ja was zapraszam dalej. Czekamy sobie, aż Henio wróci, bo sam nie mam, bo sam nie przewinę. I sobie dostawiłem tutaj 2T, postawiłem sobie silos i sobie dostawiłem, o właśnie tutaj kolejną szklarnię. Więc gytys majonez. Bardzo mi się to podoba. Zarabiam od 9 do 10 tysięcy ze szklarni na miesiąc. Bardzo mi się to podoba. Z raz na sezon lania wody. I tylko tyle. No ale no tej wody coraz więcej idzie.
No w tym sezonie za wodę zapłaciłem chyba z 5000. No ale jak ja mam 5000, obracam w 50 tysięcy, no to ja tak mogę być te 5000 na minus tej wody. I 45 sobie przygarniać do kieszeni. Ja się z takiego biznesu... Nie, ja z takiego biznesu to nie będę płakał. Mam również i też taki pomysł, żeby ten sezon przetrzymać ten miód i na następny sezon jak już puścić, to puścić 2 razy więcej tego miodu. No bo jak jeszcze sobie dostawiłem te ule, no to powinienem też te 2 razy więcej niby zarabiać, ale jak to działa, to ja nie wiem. I zobaczcie, jest 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 miodów, 8. A sprzedajemy dopiero w lutym, więc do lutego jeszcze trochę to się dorobi, tak? Znaczy jeszcze coś będzie, czy już nie? Jeszcze 9. A ja to postawiłem jakoś w maju? Nie, co ja gadam? Jakoś w kwietniu. Kwiecień, marzec. I co? I 9 przez raz, 2, 3, 4 miesiące. Jeszcze jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeszcze widzowie 8 miesięcy. Więc co? Zaraz się widzimy, jak Heniu wróci i do zobaczenia prawdopodobnie przy żniwach.